Operacje parapsychiczne. Skuteczna metoda leczenia czy zwykłe oszustwo? Chirurgia parapsychiczna praktykowana przez tak zwanych parapsychicznych chirurgów budzi kontrowersje i pytania o skuteczność oraz etykę. Przypadek brazylijskiego uzdrowiciela Ze Arigo, który twierdził, że leczył pacjentów bez użycia narzędzi chirurgicznych, przyciągał uwagę zarówno entuzjastów, jak i sceptyków. Jego metody oparte na przekonaniu o duchowej interwencji przyciągały rzesze pacjentów, jednak wielu ekspertów ostrzega przed niebezpieczeństwami związanymi z taką formą terapii. Czy zatem chirurgia parapsychiczna to obiecująca alternatywa, czy też może tylko iluzja? Chirurgia parapsychiczna polega na tym, iż chirurg usuwa tkankę z ciała pacjenta, używając tylko swoich rąk. Czy jest to nowa, alternatywna metoda leczenia, czy też może zwyczajne oszustwo? Chirurgia parapsychiczna praktykowana jest na Filipinach i w Brazylii. Praktykanci nazywani parapsychicznymi lekarzami lub parapsychicznymi chirurgami twierdzą, że potrafią w ten sposób usunąć guzy i inne rzeczy, kości, ropienie i tak dalej z ciała pacjenta. Twierdzą również, iż potrafią w taki sposób przedostawać się przez tkanki ciała pacjenta. Jednym z takich parapsychicznych chirurgów był Brazylijczyk Ze Arigo, tak naprawdę José Pedro de Freitas. Będąc młodzieńcem, Ze Arigo pewnej nocy obudził się, słysząc tajemniczy głos, któremu towarzyszyła wizja człowieka ubranego w strój chirurga i wykonującego ogromną ilość operacji. Owa tajemnicza postać konsultowała się z innymi lekarzami. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku duch przedstawił się Arigo jako doktor Fritz. Doktor Fritz wyjaśnił, że był niemieckim chirurgiem, który stracił życie podczas pierwszej wojny światowej. W tym czasie rozpoczęła się kariera Arigo jako uzdrowiciela. Każdego dnia spotykał się z około tysiąca pięciuset pacjentami. Jego biuro było małe, dysponował on jedynie stołem i krzesłem. Spośród tysięcy ludzi leczonych przez Arigo żaden nie umarł, ani też nie doznał jakichkolwiek komplikacji zdrowotnych wywołanych leczeniem u parapsychicznego chirurga. Jego metody leczenia zostały niebawem dostrzeżone przez miejscowych lekarzy, którzy nie byli w stanie wyjaśnić tego, w jaki sposób on tych rzeczy dokonuje. Stwierdzili jednak zgodnie, że metody leczenia stosowane przez Arigo były skuteczne. Arigo wyjaśnił, iż nie był uzdrowicielem. Cały czas prowadził go doktor Fritz. Żaden z pacjentów Arigo nie był proszony o opisanie objawów swojej choroby. Proszono ich jedynie o podanie nazwiska i adresu zamieszkania. Jeśli zaś któryś z nich próbował opisać jakieś objawy, Arigo natychmiast przerywał stwierdzeniem „już wiem” i miał rację. Doktor Fritz nigdy nie przyjął od swoich pacjentów jakiejkolwiek zapłaty za leczenie.
Brazylijska Krajowa Rada Przeciwko Oszustwom Medycznym radziła konsumentom, by nie uznawali chirurgii parapsychicznej za wykonalną formę leczenia. Rada ostrzegła również, że szukanie porad u parapsychicznych lekarzy może wywołać u pacjentów szkodę spowodowaną niechęcią do poszukiwania pomocy medycznej o wysokiej jakości. Chirurgia parapsychiczna polega na tym, iż chirurg usuwa tkankę z ciała pacjenta, używając przy tym tylko swoich rąk. Nie są przy tym stosowane żadne środki znieczulające. Nacięcie jest zarówno niewidoczne, jak i bezbolesne. Sceptycy postrzegają parapsychiczną chirurgię jako nic więcej jak tylko zwykłą iluzję. Sztuczka wygląda w sposób następujący. Lekarz szczypie lub wałkuje skórę w miejscu, gdzie ma być wykonana operacja. Następny krok polega na dotarciu do odpowiedniego miejsca pod skórą. Dla obserwatora będzie to wyglądało tak, jak gdyby chirurg wchodził w ciało pacjenta. Następnie chirurg wyciąga z ciała pacjenta małą kupkę wnętrzności wielkości kurczaka. Wyjęta tkanka jest pokazywana pacjentowi i obserwatorom jako chora tkanka, którą chirurg właśnie usunął z ciała pacjenta. Pomimo podejrzeń o oszustwa związane z parapsychiczną chirurgią, pacjenci twierdzą, że po otrzymaniu takiej formy leczenia odczuli poprawę swojego stanu zdrowia. Czy może to być jedynie działanie efektu placebo, czy też może pacjenci faktycznie są uzdrawiani? Pytanie pozostaje otwarte. Autor Jody Redmond, Psychic Abilities Suite sto jeden kropka com. Tłumaczył, opracował i czytał Ivelios.